Dzień dobry Państwu. W ostatni weekend, dzięki uprzejmości organizatorów, przede wszystkim pani profesor Aleksandry Szlachcic, miałem przyjemność uczestniczyć w czwartej już edycji Face and Body Winter Forum. E, impreza głównie przeznaczona dla medycy- lekarzy medycyny estetycznej i dermatologów, ale także i e, trycholog mógł tam usłyszeć sporo ciekawych dla siebie rzeczy. Przede wszystkim, tak jak powiedziałem, kongres był zorientowany na problemy dermatologiczne, zastosowanie biostymulatorów, zastosowanie toksyny botulinowej, praca z bliznami, wypełnianie ust i tak dalej, i tak dalej. Co było bardziej interesującego i bliższego trychologii? Na przykład rozwijająca się dyskusja związana z egzosomami. Otóż wyraźnie już rysują się dwa obozy, nie chcę powiedzieć zwalczające się. Obóz promujący produkty oparte o egzosomy z roślin. Jak wiadomo, w, na terenie Unii, Unii Europejskiej egzosomy odczłowiecze są w ogóle zakazane. I drugi obóz firm i produktów związanych z tak zwanymi egzosomami autologicznymi. No i Państwo od egzosomów autologicznych pokazują palcem egzosomy roślinne i mówią, że to jest susz z róży damasceńskiej, więc cóż dobrego może nas spotkać. Z drugiej strony obóz egzosomów autologicznych jest krytykowany stawianiem pytań, a jakąż to czystość jesteście w stanie zagwarantować swoimi technikami filtrującymi, ponieważ te same rozmiary, oprócz egzosomów, na których nam zależy, mają jakieś cząsteczki lipidowe i tak dalej, i tak dalej. Absolutnie nie dysponuję wiedzą z zakresu biologii, biologii komórkowej, żeby samodzielnie rozstrzygać tego rodzaju dyskusje i dylematy. Co mogę powiedzieć, to tylko to, że coraz bardziej tęsknię do wypowiedzi ze strony jakichś rozumiejących rzeczywiście sprawę autorytetów, które potrafiłyby skomentować to i zbudować jakąś prawdziwą, rzetelną mapę tych produktów, rozwiązań. Co jasno przebija z wypowiedzi wielu prelegentów, to to, że egzosomy znalazły już swoje chyba dosyć trwałe miejsce i cenne w wielu terapiach medycyny estetycznej, aczkolwiek przede wszystkim jest to zorientowane na ułatwianie procesów gojenia się, na umożliwianie prowadzenia na przykład bardziej agresywnych zabiegów laserowych. Dzięki wykorzystaniu egzosomom proces rekonwalescencji jest akceptowalnie krótki i nie pozostają jakieś negatywne ślady, blizny i tak dalej, i tak dalej. Co jeszcze w zakresie zainteresowań osób zajmujących się łysieniem? Na pewno pojawił się ciekawy zabieg gdzieś pomiędzy osoczem bogatopłytkowym a komórkami macierzystymi. Firma Inmedis wprowadza Plasmo Skin Cells. Doktor Ziemlewski wraz ze swoją małżonką zaprezentował bardzo ciekawy case study. No i wydaje się, że ten zabieg, czy też ta technologia, o której na pewno więcej powiem w kolejnym materiale, znajdzie najprawdopodobniej swoje trwałe miejsce na mapie terapii związanych z łysieniem. Co jeszcze z nowości i zapowiedź jednocześnie kolejnego materiału. Pojawiło się włoskie urządzenie Tricopad. Bardzo interesująca technologia łącząca, zawdzięczająca swoją skuteczność synergicznemu połączeniu trzech elementów. Pierwszym czynnikiem jest przygotowany kompetentnie preparat z właściwymi składnikami. Po drugie jest to wykorzystanie jonoforezy i sonoforezy. Mamy inteligentnie, synergicznie skombinowany zabieg, którego bardzo interesującą cechą jest bezbolesność. Kolejna informacja z kongresu. Pani profesor Szlachcic przedstawiała taki przegląd sytuacji, jeśli chodzi o zabiegi osocza bogatopłytkowego. No i cóż, w medycynie rzadko kiedy mamy jakichś wyraźnych liderów i jakieś zero-jedynkowe wskazania, ale trzeba przyznać, że z tego, z tej prezentacji wynikało, że liderem tego segmentu na dzień dzisiejszy jest jednoznacznie firma Arthrex.
Co jeszcze na kongresie dla trychologów, w module trychologicznym? Była prezentacja pani doktor Rakowskiej, która omówiła bieżący stan głównych nurtów farmakoterapii. I cóż można powiedzieć? Z dużą satysfakcją jako Perfect Hair Clinic, czyli miejsce, które jako jedno z pierwszych zaczęło proponować zewnętrznie aplikowany finasteryd. Można, słuchając pani doktor Rakowskiej, stwierdzić, że no, o sto osiemdziesiąt stopni zaczyna zmieniać się tutaj sytuacja w farmakoterapii, dlatego że coraz częściej bywa rekomendowany finasteryd w postaci sprayu czy też wcierki do aplikacji zewnętrznej, miejscowej, a jednocześnie uczymy się coraz lepiej wykorzystywać wszystkie zalety związane z doustnym przyjmowaniem minoxidilu. Więc zamiana, tak jak powiedziałem, o sto osiemdziesiąt stopni. Kolejnym ciekawym produktem i również nowością na rynku jest produkt z firmy Mesoestetic, czyli mezoterapia wykorzystująca dutasteryd, czyli silniejszy środek inhibitor pięć alfa reduktazy niż finasteryd. Bardzo interesujący produkt, wprowadzamy go właśnie do oferty w naszej klinice, więc niedługo już znacznie więcej na ten temat. Co jeszcze? Warta wspomnienia prezentacja pani doktor Doroty Kowalczyk na temat jej doświadczeń z implementacją sztucznych włosów BioFiber. Na pewno ciekawa prezentacja. Czy wielu słuchaczy przekonała pani doktor? Zapewne niekoniecznie. I to chyba tyle mm, takich wiadomości ze świata. Dziękuję bardzo.